Kiedyś życie było czadowe. Dzisiaj nic już nie ma sensu.
Cześć, Lucy!
Cześć.
Przyniosłem kawunię.
Kawa. Gorzki jak nasz los napój dający krótkotrwałe ukojenie w tych beznadziejnych czasach.
Dobry klocku. Zakłóciłem ci poranne dołowanko?
Czasy się zmieniły. Też musisz się zmienić. Pokaż, że jesteś twardy, gotowy do walki.
Zobacz, gwiazdka spada! Życzenia!
Co to?
Jej! Szybciej! Brama się niemrawo zamyka!
Ała, moja nóżka. Czuję straszne zimno.
Emmet, co ty wyprawiasz?
I co? I po co te krzyki? Nikt się nie dostał. A, jeden się dostał!
Jestem generał Zadyma. Sprowadźcie do mnie przywódcę!
Lucy!
Znajdź mnie.
Nie!
Stań do walki.
Wszystko przeze mnie. Chwyć się donicy, roślinko. Lecimy ratować Lucy!
W której wszystkie klocki są dozwolone.
Asteroidy! Pozwolisz, że cię uratuję? Jasne, ratuj. Ktoś ty co? Nazywam się Rex Niebezpiecznik, obrońca galaktyki, archeolog, kowboj, treser raptorów. <laughs> Mnie to nie śmieszy. Pomożesz mi ocalić przyjaciół? Dobrze ci radzę, nie zbliżaj się do układu siostr. Rządzi nim bezwzględna królowa. Jedynie najtwardsi wracają stamtąd żywi. Dobra rapsinka, miła rapsinka. <laughs> Tak, mój rapsio.
Poddani zwą mnie królową Wisimi.
Mam przeczucie, że nieźle wdepnęliśmy.
Mogę się zmienić w coś innego, co nie będzie budzić niepokoju. Nie lepiej?
Nie, gorzej. Kobyle byłem skłonny zaufać.
Nie trafiłeś!
A właśnie, że tak! Jesteś!
Emmet, czy ty sobie dorysowałeś zarost?
Ja? No skąd?
Lego Przygoda dwa.
Kim jesteś?
Twoim najgorszym koszmarem.
Mały mną, co zaspał do szkoły, nie wziął stroju na W F i musiał ćwiczyć w bokserkach?
Nie, to było... Ha!